A jak się zleci, to się nie da. Dostaw to.
O, dostał hita. Od kogo?
Ode mnie z kuszy. To jak...
Ja nie wiem, gdzie jest mój łuk, ja nic, ja ci oddam wszystko.
Jak fireball się rzuca? A, to jest fire charge i to nie działa.
Ta, no.
Jak gówno.
Dobra, jeszcze trochę mu trafisz, to go zabijemy.
A ty nie masz łuku?
Nie.
Jak to nie masz?
Czego nie mam?
Łuku.
Co on odpierdala? Widziałeś, że mu wyjebałem?
<laughs> Masz jeszcze łóżko?
Nie, nie.
Ja mam. Ała! O kurwa, nie mieć tych itemów, czekaj.
Tam się pali. Nie podnosi twoich rzeczy? Nie podnoszę, co?
Nie, nie, nie podnoś, nie podnoś, no.
Masz łóżko? To weź, ja tu zgasiłem wszystko.
No tam było jedno.
To weź, ja tu zgasiłem wszystko, weź postawię. Ale też tak średnio trafiłem chyba, co?
Tak, gdzie są moje itemy?
No, tam leżą przecież.
Gdzie? A.
No tu.
Ja mam wełnę. Chyba.
To rób łóżko.
Ty, ty masz? Nie mam.
Nie, ja ci da- rzucałem ci.
Masz wełnę?
Nie, no rzucałem ci!
Masz, dobra, masz, masz to łóżko jedno.
On co mu...
Czekaj.
Już postawię, przygotuję na frajera.
Nie no, zniknęła. <laughs> Dobra, Maciek. Nie jest komedia, to jest prawdziwy film akcji.
No, niech tylko podleci. Tylko może się odsunę, co? Bo on rzuca tę kulę. Żeby przy tym łóżku mu rzucił. O! Kurwa jebano! Rozwalił łóżko! O frajer!
Aha.
O frajer!
Wal go, wal go z dołu.
Ale z czego? Jak ja nic nie mam? Jak ja mam tylko tarczę.
Nie masz siekiery?
Nie, tarczę tylko.
<laughs>
No wtedy ty podniosłeś moje rzeczy i ty mi nie oddałeś nic.
To chodź tu.
Nie wiem, gdzie jest. Kurwa. A, widzę, widzę.
Aha. Wrażenie aż strzeliłem. Ja nie mam, ty, ja nie mam łuku twojego, ale masz, masz to.
No ale z frajerem idę. Na gołe łapy idę się z nim walić, ty. Nie ma problemu. Niech tylko podleci.
Co on robi?
<laughs> Oszalał, oszalał.
Boi się.
A masz dużo strzał? Bo ja to miałem te trzydzieści, nie? Co od ciebie dostałem.
pięćdziesiąt, no nie?
A, no to git. No to jak trafisz wszystko, to go zabijesz. Dobra, on ląduje już. Zaraz mu walę, kurwa, bułę. Uuu, ale mu daj banie, kurwa. Pu.
Musisz głowę walić, z głową musi walić.
Pu, ej, kurwa.
Kurwa, o kurwa!
O kurwa! I weź, weź. Jest, kurwa, perłę miałem. Kumasz, że przeżyłem?
<laughs> No, a ja niestety nie wiem.
Koks. Bo leżą twoje rzeczy, Przy, przynoś tu, to chodź tu weź.
Mhm.
Ty, ale już trochę mniej ma, nie? H P.
No, jeszcze tak...
Jeszcze tak parę razy <laughs> uderzymy.
Wydaje mi się...
Jak startuje, to weź to gówno i bić go w łeb.
Na wieżę? Na wieżę?
Nie, no mu chodzi, że to gówno, nie? Tak.
Na to, co ty tu zrobiłeś? On ląduje, ląduje. Tylko kurwa, jakie on dryblasy robi.
No właśnie.
A tylko w głowę daje się mu damage?
Ta.
Kurwa. No, nie daje się!
No tak Maciek powiedział.
Nigdzie. Jeszcze ani razu nie uderzyłem go, bo się nie dało, kurwa. W głowę próbuję, nie da się. Nigdzie się nie da go uderzyć.
W szyję.
To to ja będę po tym streamie walił, oglądając swoje M M A, bo już mam dość.
Aha, Maciek mówi, że do środka tego, zanim... <laughs> zanim wyląduje.
No to ja, ja mogę, ale ty za, wys za wysoko to zrobiłeś, ja nie, nie umiem na to stanąć.
O, mam wełnę.
A, <laughs> na hita mi zabił. Zwykły frajer to jest bez zasad.
Mogę dwa łóżka zrobić, ty.
Może ja po prostu pójdę tam, spróbuję cokolwiek polutować, bo tak to to nie wiem, chyba do jutra, do F M A kurwa będziemy to <laughs> robić, czy nie. Wyjdę tam na powierzchnię, tą wełnę spróbuję robić, czy cokolwiek. Co? No bo nie wiem, bo to bez kapy. O, zlutowałaś moje rzeczy?
No, masz. <laughs> Masz w zestawie gratisy takie. <laughs>
O, zestaw samobójcy. A tam jeszcze miałem ten! Tarczę! Kurwa, masz tą tarczę moją? No bo on rozwalił to łóżko. Masz tarczę i jedzenie? Tarczę i jedzenie.
Nie mam tarczy.
No i ten frajer mnie wali, weź go! Do chuja pana. Nie, mia nie miałem tarczy? Miałem tarczę.
Ja nie mam jej.
Kurna mać. Bo tak to... Bo ja pierwszy jego hit z... tarczowałem.
trzydzieści minut endu Maciek. Ważne, żeby skończyć, nieważne jak, nie? I, i kiedy.
No chuja wie. A, macie. Za kilka.
Dostał z łóżka chyba.
Tak?
No.
Golasy biegają.
Co ja miałem na pierwszym slocie? <laughs> Cierpliwość? Jak twoja przecież ty <laughs> tarczę? Nie, co ty gadasz?
A.
Nie, on oszukuje. <laughs> Dobra, masz tarczę.
Szybko, szybko. A to łóżko teraz masz jeszcze, czy nie masz już?
No nie no, rzuciłem, nie? Niego.
O, dobra. No i frajerze, ty kurwo.
<laughs> Powiedziałeś się w oko.
No się spojrzałem, na pewno się nie spojrzałem, ale frajer szuka zaczepki. Daj spokój. Walę z nim P V P, chodź się bić. O.
Kurwa, co jest? Na łeb mi prosto wleciał.
<laughs> Ty, dobra, czekaj. Ja te łóżko co rozwalę, dobra? Co się z nim, ten, co będzie postawię ten. Co?
No. Ty, jaka armia idzie na niego.
<laughs> Zostawić łóżko? Rozwalę to łóżko, co stoi?
No.
Na pewno?
Ła!
Wziąć to łóżko?
Nie, nie, nie bierz tego, nie! <laughs> Głupi. Żeby smoka uderzyć, czy na pewno my, <laughs> to jedno łóżko nam nic nie da.
No to nie wiem, to ja wychodzę coś zrobić nam łóżka.
<laughs> Błagam. No co błagasz? Powiedz mu, do środka tego i stałem w środku stał. No to chodź tu w środku stój.
Ale no już teraz wejdę, no. Bo wcześniej nie mogłem. Siekierę, siekiera. Niech tu przyleci tylko. O. Kurwa. Moc. Zabijaj. Zabijaj. Dostał! Pa! Kurwa! Frajer to jest!
Wal go, wal go, wal go, ty!
Zbugował się. Kurwa mać.
Nie.
O. Ale ile już H P ma, ty ledwo żyje. Zrób mi siekierę kamienną.
Ja mogę ci dać swoją.
A gdzie jesteś? A ty już tam jesteś?
Ta, no. No to...
Ty mielisz pół H P.
Kuźwa, Oskar. No co, pewnie znowu nie stałeś pod, tak?
Co? No ale na bloku, ale dzięki temu ile mu zbiłem. Patrzcie, ile mu zbiłem tą siekierą. Chłopie. Wszystko dzięki temu. O kurwa, leci bala na mnie. O! Ty, ale tak szczerze, to ty niewiele mu bijesz, co?
<laughs> Nie za dużo, ale zawsze coś, nie?
<laughs> Zanuluję chyba, co?
Robię sobie z nim wrócę i dalej ci go? Nie, nie, mi się da, że nie. Tylko on już ma tyle H P.
No, nie mrugaj. Powiem ci, kurwa, Maciek, lepiej nawet nie mrugaj, bo tu się mi się wydaje, może wszystko rozstrzygnąć na chwili.
Nie, mi się da, że już kuszę ogarnąłem po prostu.
Z podskoku walisz?
Da.
A to już, ja tak w Minecrafcie robię właśnie. No chodź tu, frajerze, się nie boimy.
Boi się, bo z kuszy go trafią, ty.
Daj mu spokój.
Co to jest?
<laughs> O, dostał.
Co to jest za skam, Maciek? Weź ty.
Ty, jak on sobie przez ten lata. Ty, ale ja mu z tej siekiery dużo więcej zbiję niż ty tej kuszy mu tłuczesz. Masz tą siekierę? A weź na chwilę, wyrzuć szybko siekierę. Wyrzucisz?
No wrzuciłem.
O. A to nie wiem, co to jest.
No przede mną gdzieś. Niech specjalist.
Kurwa, kto mnie bije? O. Uważaj, uważaj.
Podniosły się?
Nie ma, tu nie ma nic.
No to chodź tu.
O. No i teraz jak mi wykurwie. Ja wtedy kamienną go dusiłem.
Jak on nie dostał?
O, kurde. No i znowu tu rzucił te gówno. No frajer to jest. No, daj mu trochę poddychać. To może tu będzie się wylądować.
Duszę frajera.
Ile masz strzał jeszcze?
Nie wiem, ale istotne.
Mam siedemnaście złotych. Strzał. Ała.
One chyba nic nie dają, ale nie wiem. Nie mam strzał już.
Nie. O.
Dobra. Zostało.
No to siekiera. Let's go. Tylko niech on tu wyląduje, frajer. Ja pierdzielę, co to jest za typ.
<laughs> No nadal.
A masz, a masz jedzenie ogólnie, czy nie?
<laughs> Bijemy tego smoka. No mam, chcesz?
No weź trochę rzuć.
Czy wyląduje ten frajer? Dobra, to mój, to już koniec jest zaraz, stary.
Jezu. To są nieupieczone.
No, przydałem ci chleb.
A, to nie wiem. A, dobra.
Nie wiem, co może wylądować, frajer? Daj mi te strzały żółte, może coś z nich dam. Nie wiem, czy Maciek napisał, że nie daje damage'u, ale...
Można smoka dają. Na hita go ściągniesz, ty.
Nie. Łyżkami to mu loda robiliśmy, <laughs> bo znaczy...
<laughs>
No. Nie, daje damage to?
Nie wiem, weź jeszcze raz traf.
Jak się tak ruszy, to weź go tref. Daje damage? Aha. Myślałem, że nie daje, to wyjebałem, jak tylko napisałeś. Nie ruszy się akurat. O, leci chyba!
O! Bijam się, kurwa, na wieżyczkę strażniczą. O kurwa.
Dawaj, Loma, Loma! <laughs>
Ale mi dał, trzydzieści
Kurwa! Nie da się, no nie, kurwa, nie da się.
Zabiłeś go?
No nie da się go trafić, no nie, no.
No nie.
Przecież on ma kurwa na, na hita, jest, możesz plunąć mu do mordy i go zabić.
<laughs>
Dawaj mi tą kuszę, dawaj mi tą kuszę.
Biegnę, biegnę.
Jaki nopki jest dobra Ola, nie, nie, nie mogę. O, jeszcze mi kurwa kopie po kolanach. Dawaj mi tą kuszę.
Bije mnie, dobra, zero ma! Kuszę, podnoś tą kuszę, wal go!
<laughs> Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Nie wiem, nie wiem. No, całkowo mnie Enderman jakiś wściekł. No przecież ja nawet nie patrzyłem się na nich. Chłop ma mniej niż H P w ogóle. Bez H P jest.
Dobra, kurwa, walę mu kita. Pu.
Nie, masz jedenaście szans. Czy nie wiem ile tam jest.
Pu. Jak się to strzela z tego? Czekaj, zaraz.
Daj mi to, proszę.
Już, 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 ostatni, kurwa. Patrz to.
Daj, dawaj, dawaj. <laughs> Nie, no daj mi, proszę.
Nie, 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 papa, kurwa. Puh. Teraz sięgam, że trafię. Na bank.
Jeden hit, no proszę, ty mu kurwa z łapki.
No
Nie, ja z łapki go biję, nie mogę.
Uuu, take aim.
Kurwa, pru, koniec końców. Ja im pu.
Pu.
Ja pierdolę, i co, i co?
Pu.
Hejterzy nie wierzyli, nie? Ja pierdolę, expa, bierę expa, dzięki za followcam.
Speedrun.
Mad look, okej.
Uuu.
Jo, ile expa, ty stary? Ile masz leveli?
trzydziesty pierwszy level.
Ja sześćdziesiąty trzeci.
A my możemy wrócić stąd teraz?
Ja, ta, no teraz ucieczka, nie?
A tu jest, to?
Ja pierdolę, dzięki za grę.
Lol.
No, co? Pierwszy raz w życiu.
Nie, pierwsza w życiu, no, ja też.
Boże, ty. I co, no też, nie?
A ty też? Nie, ale serio powiedz.
Nie, no nie jeszcze, no, ale to kiedyś to na konsoli wszedłem.
Serio?
No, na P S trzy jeszcze. I co? Czytać? Będziesz to czytać?
No co?
No to we, a weź escape kliknij.
I see the player, you mean T T V pick.
O! Tisu!
Yes, take care.
No.
It has reached a higher level now.
Dobra, czytaj.
It can read our text.
Do końca musisz czytać teraz. Nie no.
That doesn't matter. It, it think we are part of the game.
Da się to przewinąć?
I like this player. It played well. It did not give up.
No.
It is reading or to the on the screen. That is how I chose to imagine.
Ho, <laughs> hoj czas. <laughs> Nachos.
<laughs> Not just imagine many things when in this game.
Ej, co to jest? Czemu takie te są? U ciebie też się pojawi takie dziwne napisy?
No, zbugot, buget.
Jo, buget, co?
Wiksują się.
Fiksowały jak my. Chyba escape skipujesz? Dobra.
O, no, bez kitu.
Ano. O, jesteśmy tu, teraz na łóżku.
I co? No, i se gramy, nie? Grę teraz.
Ty, gramy dalej, dobra, i co teraz?
Mm, pu.
Masz itemy wszystkie moje?
No.
No dawaj. Ty, idziemy ten? Elytrę szukać?
Co to jest?
No te, te, do latania.
Co to latania?
No elytra. Chyba następny run. Maciek, się wydaje, że to już że ci się nie, nie ten?
Ale jaja. Pierwsza raz dopiero przeszedł Minecrafta. Co to znaczy elytra?
Będzie poniżej dwóch godzin? Jak to było więcej niż dwie godziny.
<laughs> Co ty zrobiłeś za klip?